Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a my, szanowni państwo...
Cały czas w likwidacji. I ja, i Centralne Biuro Antykorupcyjne.
Nie, właśnie.
Ciekawe, kto prędzej. <laughs> Ciekawe, kto prędzej.
<laughs> Właśnie, szanowni państwo, trwa wyścig. Ja robię wszystko, żeby Tomek wygrał. <laughs> Więc, szanowni państwo, aczkolwiek ostatnio człowiek, który do mnie przyszedł, twierdzi, bardzo dobry, dobrze, że tak powiem, zorientowany człowiek twierdzi, że pani Agnieszka zrobiła większe czystki niż ABW. I to jest komplement, ale nie do końca. <laughs> To znaczy, szanowni państwo, po prostu to trudno było nie wygrać z Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego, ale jesteśmy zbudowani, bo mimo wszystko myśleliśmy, że w tym wyścigu to jednak ABW jest na przedzie, ale się okazuje, że nie.
Trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki.
Trzymamy kciuki, szanowni państwo, będziemy dopingować. Wysłaliśmy pytania do pana Daniela Karpety w związku z jego nową funkcją. Szanowni państwo, czekamy na odpowiedź jego. Pan Daniel w tej chwili, szanowni państwo, to mija półtorej godziny, od kiedy wysłaliśmy do niego pytania. I szanowni państwo, już wiemy, że gania i mówi, że zdrada, zagrożenie bezpieczeństwa, bo my mamy jego numer telefonu. Panie Danielu, żebyśmy mieli tylko numer telefonu, to naprawdę byłoby pół pańskiego problemu. Ale my oczywiście niczego nie ten, bo wie pan, to jest tak jak pan zajmował się nami, to tak jest, taka rundka. Jak nie wiem, czy pan grał kiedyś w planszówki, to jest tak, że rzuca się kostkami, robi się ruchy, a potem druga strona robi ruchy. Więc pan już wykonał wszystkie swoje ruchy pomiędzy rokiem 2019 a rokiem 2024, a teraz my będziemy wykonywać swoje ruchy.
Jak saper widzi bombę, to bomba widzi sapera.
No właśnie, a my widzimy pana.
Trzeba umieć rozbrajać bombę.
No, a my widzimy pana, panie Danielu Karpeto. To jest były wiceszef CBA, którego pani Agnieszka niestety bardzo nie chciała zwolnić, ale potem powiedziała mu, że musi przez nas go zwolnić i potem powiedziała mu, że nie.
Co się z tym zrobi?
Potem powiedziała mu, że dostanie pracę cywilną w CBA na tym tego. No i wtedy taki pech, panie Danielu, poszły pytania od dużego medium. No i pan nie dostał tej pracy. No i teraz panu załatwili pracę w...
Tam się panu załatwili, niech panu...
No i jeszcze się chwilę wstrzymamy. Dostał, żeby pan miał szansę zająć stanowisko. Wysłaliśmy do pańskiego nowego szefa, który odmówił odpowiedzi na pytanie. Więc teraz wysłaliśmy do pana. No i teraz, szanowni państwo, jeżeli Po prostu daliśmy panu czas 3 godziny.
Pan nie jest artystą na scenie, nie będzie comeback.
Nie będzie. Znaczy nie, my będziemy, powiemy tak, ilekroć będzie pan się zastanawiał dlaczego, to niech pan po prostu, pamiętając, niech pan sobie
Za 3 operacje specjalne naraz przeciwko mnie, tak naraz, żeby się było.
tak, ale jakie tam trzy? Jakie trzy? Jakie trzy, Tomku? Za twój areszt w 2018, za areszt w 2020 i uwaga, panie Danielu, my dopiero zaczynamy. Mamy dla pana tego, bo panowie się już odnaleźliście z panem Romanem. To jest bardzo słuszny kierunek. Proponujemy, żebyście się spotykali częściej. Tylko nie po jakichś mieszkaniach, tylko dajcie szansę, grajcie fair. Zróbcie jak...
Zapytajcie się pana Loby, on się ze szwagrem na cmentarzach spotykał, tak przy grobie.
No właśnie, ale chodzi o to, ale
Bo to się nikt nie zorientuje.
dajcie szansę zrobić jakieś zdjęcie. No, dobra. Szanowni Państwo, ale my tutaj teraz...
Na szczęście to nie pan mnie szkolił.
Ale tak.
To było dużo wcześniej.
<laughs> Szanowni Państwo, przepraszam, jak ty byłeś szkolony, to on łapał równowagę na nocniku. Tak to szło? <laughs>
Tak, tak. No, tak.
No więc, szanowni Państwo, wracając do...
Jak to mówi jeszcze mój kolega niedobry, czy się gównem smarował. Tak, tak.
<laughs> Dobrze.
To zostawmy. I mu zostało.
Szanowni Państwo, dzisiejszy materiał poświęcamy na apel. Wsadźcie do więzienia po prostu pana generała Jarosława Szymczyka. Dlaczego? Dlatego, że rozwalił pół komendy. Jak nie on, to niech zezna, kto rozwalił.
Tak.
Szanowni Państwo, jeszcze raz. Facet przemycił granatnik do Polski. Jedno przestępstwo. Wniósł granatnik do Komendy Głównej Policji, do miejsca pracy. Drugie przestępstwo. Trzecie przestępstwo, odpalił granatnik po prostu w taki sposób, że się budynek rozwalił. I teraz, szanowni Państwo, wy sobie wyobraźcie to samo, tylko zamiast Szymczyk wpiszcie Kowalski. Przyjeżdża do domu, ma prezent, idzie do roboty i uwaga, odpala głośnik. Szanowni Państwo, pan minister Radosław Sikorski pokazał, jak się używa tego granatnika konkretnego.
Wokół butelki po wódce.
Tu nie ma możliwości, aby oni go odpalili przypadkiem. Przepraszam, że to powiem. To są debile. Myśmy po tej sprawie,
Nikt nie pomylił tego z głośnikiem. To jest wstyd w ogóle takie rzeczy.
ale myśmy z Tomkiem, szanowni Państwo, usiedli tak sobie na Zoomie i zaczęliśmy się zastanawiać, co myśmy w życiu nawyrabiali. I szanowni Państwo, wszystkie głupoty zawsze, które zrobiliśmy i które miały związek z jakimś, nazwijmy to, spożywaniem napojów wysokoprocentowych, zagrażały tylko i wyłącznie nam.
Tak.
To znaczy nie zrobiliśmy nigdy czegoś takiego, <laughs> żeby zagrozić komuś jeszcze oprócz nam. To było, szanowni państwo, to były różne ciekawe rzeczy. Może kiedyś jeszcze zrobimy jakiś taki materiał, w którym opowiemy o najgłupszych rzeczach, które robiliśmy, ale to jeszcze nie teraz. Natomiast żeby też nie inspirować, szanowni państwo, bo niektóre by...
Nie ci broń Boże, takie rzeczy nie wolno robić.
Tak, no, czy pewnie...
Dziękuję kolegom, którzy mi przypominają sobie żartuję.
Tak, bo powiedzmy sobie tak, i Tomkowi i mnie udało się przeżyć rzeczy, które teoretycznie nie powinny się skończyć przeżyciem, albo powinny się skończyć jakimś trwałym kalectwem, albo czymś takim. Natomiast no, po prostu byliśmy na tyle sprawni w momencie, w którym to robiliśmy, że okazywało się, że dobrze oszacowywaliśmy własne możliwości. <laughs>
Nie, u mnie po prostu niebywałe szczęście miałem, naprawdę, niebywałe szczęście.
Ale farta,
Tak.
no.
Ale to nie o tym mówimy, ale to nigdy nie było właśnie zagrożeniem dla postronnych, dla ludzi. Ale jeszcze nie powiedziałeś, Janku, o jednym, co zrobił dalej pan Szymczyk i w czym to
No nie wezwał tak, czy tak, odwołał pogotowie, nie wezwał Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Straż Pożarną odwołał.
Tak.
I tę sprawę powinna prowadzić Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Po pierwsze, pojechali do różnych szpitali, to znaczy ci poszkodowani, jeden pojechał, znaczy Szymczyk pojechał do MSWiA, a jeden z tych poszkodowanych ludzi do innego szpitala, tutaj na Mokotowie, po to, żeby tą sprawę zakopać pod dywan. Ten cały udział Kamińskiego w tych bzdurach, no Wąsika to rozumiem, że musiał to zrobić, no to jest rzecz niebywała. I tutaj teraz dowiadujemy się, że mimo wszystko, mimo tego, że wszystko się miało zmienić, ale jednak możemy czytać w Onecie. Bliskie finału śledztwo dotyczące odpalenia przez komendanta głównego policji Jarosława Szymczyka przywiezionego z Ukrainy granatnika zostało zabrane z prokuratury regionalnej w Warszawie, przeniesiono je na niższy szczebel, włączając do nowego postępowania, które zainspirowała kontrola MSWiA. Zobaczcie, co trzeba w Polsce zrobić, żeby sprawiedliwości stało się zadość, żeby prokuratura mogła normalnie prowadzić. Ja tutaj rzeczywiście tak patrzę i dziwię się. Tutaj jest wymieniony pan prokurator Ścibisz. Ja miałem przyjemność poznać pana prokuratora Ścibisza. Panie prokuratorze, no przecież tak jak pamiętam pana, wtedy pan młody, młody, młody chłopak, taki pamiętam pan wtedy takim jeszcze Volvo jeździł, pamięta pan takim samochodem.
Uważałem pana rzeczywiście za człowieka, nawet w kontekście tego, żeśmy się znali, że pan no, zachowuje się uczciwie, mimo tego, że miał pan jakieś tam naciski szefowej wtedy. I co spowodowało to, że pan nie poprowadził tego śledztwa dalej w tej prokuraturze regionalnej? Ja później przyglądałem się temu, co pan robi, ale ta sprawa jest tak ewidentna, jak to wygląda i czyżby rzeczywiście tutaj chciał pan to umorzyć? No bo tutaj możemy przeczytać tak. Z informacji Rzeczypospolitej wynika, że prowadzący do tej pory dochodzenie prokurator Przemysław Ścibisz niedawno przedstawił przełożonym swoją koncepcję zakończenia śledztwa. Uznał brak podstaw do stawiania Szymczykowi zarzutów, ponieważ ten nie miał świadomości, że ma do czynienia z uzbrojonym pociskiem, a nie atrapą. Prokurator nie chciał komentować odebrania mu śledztwa. Panie prokuratorze, no to jest coś niebywałego. Ja tutaj muszę zapytać się pana ministra Bodnara. I co dalej? Jeżeli prokurator wyciąga takie wnioski, to jak my się mamy czuć? Ja już nie mówię o tych wnioskach chociażby ostatnio prokuratury, czyli umorzenia sprawy dotyczącej ewentualnej winy policjantów, tych, którzy na początku już nie zajęli się odpowiednio sprawą tego człowieka, który uciekł do Dubaju i który no de facto samochodem, jadąc z taką prędkością, zabił rodzinę z małym dzieckiem i ta rodzina na tej autostradzie. I tam, szanowni państwo, ta rodzina spłonęła. I prokurator teraz wydał postanowienie, że policjanci nie mieli wtedy dowodów jeszcze. I oni nie mogli tego człowieka w jakiś skuteczny sposób zatrzymać i to, że on uciekł, no trudno, uciekł to uciekł, jest w Dubaju, to nie jest ich wina. Panie prokuratorze, czy pani prokurator, już nie wiem, kto tam to wszystko napisał. Jak to jest? Czy takie decyzje nie dyskwalifikują z zawodu?
Ale Tomku, to jest, ale zostawmy to. Mogę zostawić.
Janek, no nie, czy takie decyzje nie dyskwalifikują z zawodu?
To jest.
No jeżeli idziesz do prokuratora, okazuje się, że Janek, w naszym przypadku było bardzo często, że on ewidentne rzeczy potrafi wytłumaczyć inaczej. Jak to jest? No przecież to jest niemożliwe. Chyba i sąd, i prokurator powinien się chociażby kierować doświadczeniem życiowym, prawda? Czy jakimś logicznym myśleniem. Jeżeli on coś takiego robi, to albo robi
Ale wróćmy do...
Albo nie nadaje się, albo się nie nadaje, bo intelektualnie, albo po prostu kręca sprawę.
Ale jeszcze raz, ale wróćmy nie, ale Tomku,
Koniec, prosto.
wróćmy, oczywiście on wtedy był szefem policji, powinien był interweniować, ale wróćmy jednak do Szymczyka. Jeszcze raz. Jarosław Szymczyk. Jeszcze raz, szanowni państwo, facet rozwalił komendę. Facet nie dopuścił straży pożarnej, facet nie dopuścił nadzoru budowlanego, żeby to sprawdził, czy to w ogóle można remontować. W tej chwili mamy sytuację taką, że...
Tam naprawił własnym słupem
Ale to jest nie, znaczy jaką własnym słupem, za państwowe pieniądze.
pieniądze.
Podali tam w ogóle fałszywy kosztorys naszym zdaniem, natomiast, ale też duży. Jeszcze raz, szanowni państwo, wyobraźcie sobie tak, że któryś z was przychodzi do firmy, rozwala głośnikiem, twierdząc, że to jakiś przypadek, bo przywiozłem z Ukrainy, bo chcieli mnie uhonorować, bo byłem wolontariuszem, cokolwiek. I że nagle ni z tego, ni z owego ta historia po prostu kończy się w ten sposób, że dostajecie status pokrzywdzonego. No w którym po prostu uniwersum? On rozwalił na chwilę obecną, znaczy my mamy wiedzę, że nie on, tylko jego gość, którym według naszych rozmówców był pan Maciej Wąsik. Nie dostaliśmy od pana Macieja Wąsika żadnej odpowiedzi. Czy był tam, czy cokolwiek robił, nie odpowiedziano. Z kolei pytanie do pana Jarosława Szymczyka skończyło się odpowiedzią dosyć kuriozalną po iluś nastu dniach, która brzmiała w ten sposób, że nie odpowiedzieli na pytanie, tylko powiedzieli, że pan Jarosław Szymczyk już odpowiedział na to pytanie publicznie.
Niewątpliwie, tak.
No tak, więc wiecie państwo, to taka historia, my Nie, nie odpowiedział.
Na to nie odpowiedział.
Znaczy to jest takie, wiecie państwo, to są takie proste historie, bo ja wam państwu opowiem taką historię z roku, chyba to był rok 90. Bo ja nie oglądam generalnie meczów piłkarskich i w tym momencie też nie oglądałem, ale oglądałem bodajże to była Panorama albo jakiś inny program informacyjny TVP, kiedy występował Jan Furtok, który strzelił gola ręką, to była kompromitacja, wygraliśmy 1-0 z San Marino na własnym boisku. No i szanowni państwo, przychodzi reporter i zadaje pytanie do pana Janowi Furtokowi, które my byśmy zadali panu Szymczykowi. Nasze pytanie brzmiałoby, czy to pan odpalił ten granatnik na tym. Natomiast a do Jana Furtoka pytanie brzmiało, czy to pan strzelił, czy pan tego gola strzelił ręką. No i Jan Furtok odpowiada reporterowi w ten sposób. Darek Szewczyk po prostu poszedł i pociągnął i zobaczył mnie, zacentrował do chyba tam Romka Koseckiego, Romek Kosecki po prostu zacentrował, ja wszedłem i gol.
Ale panie Janku, czy to była ręka, czy nie? No więc, przepraszam, to chyba Romek Szewczyk. Romek Szewczyk, zanim ten, to jakiś tam, czekaj, który tam był, Darek Wdowczyk zobaczył Romka Szewczyka, podał do Romka Szewczyka, Romek Szewczyk pociągnął, poszedł do Koseckiego, Kosecki pociągnął po prawej stronie, zacentrował, no ja wszedłem i gol. Ale panie Janku, czy to była ręka, czy nie? No i on wtedy po prostu jeszcze jedną, że tak powiem, wcześniejszą wymianę podań i odpowiedział i znowu. No i znowu dostał to pytanie, ale panie Janku, ręka czy nie ręka? I on wtedy popatrzył na reportera i mówi, a jakie to ma znaczenie? Mówi, wygraliśmy. Tylko, że wiecie państwo, Szymczyk nic nie wygrał. Szymczyk nic dobrego tutaj dla Polski nie zrobił. To jest facet, który rozwalił pół komendy, które zostało wyremontowane za wasze i nasze pieniądze, który on w ogóle, szanowni państwo, powinien dostać kilka zarzutów. Po pierwsze, przemycenia broni do Polski. Po drugie, wniesienia broni na komendę główną. Po trzecie, odpalenie granatnika na teren.
Nielegalnego posiadania broni, bo pozwolenia na granatnik nie miał.
Tak, tak, tak. I to są trzy. I teraz, ale teraz się zaczyna najlepsze. Matactwa. I teraz tak, w tej sprawie zarzuty powinien dostać pan pułkownik Krzysztof Wacławek, którego pan pułkownik Syrysko chce przywrócić do pracy. Panie Donaldzie Tusku, panie ministrze Tomaszu Siemoniaku, jakim prawem chcecie przywrócić tego funkcjonariusza, którego jeszcze w nagrodę za łamanie prawa, za nadzór, za inwigilację bezprawną mnie, Tomka Szwejgierta, Romana Giertycha w operacji Stryj, szanowni państwo, też kompletnie nielegalny, też inwigilacji Donalda Tuska, syna Donalda Tuska. Zapytajcie, szanowni państwo, dyrektora DWOT, byłego obecnie eksperta, który został przywrócony w sierpniu, rozpoczął znowu pracę, pana Romana, o działania DWOT na kierunku, uwaga, syn Donalda Tuska i córka Donalda Tuska. Zapytajcie, ponieważ on bezpośrednio konsultował te działania, a dzisiaj zrobiliście z faceta eksperta. Jakim prawem w ogóle się
Konrad Wallenrod, Janku, Konrad Wallenrod.
Jakim prawem w ogóle się służby zajmowały dziećmi polityka? Jakim prawem w ogóle? Wiecie państwo, bo okej, nami się można tak, nami się można. Dobra, my jesteśmy tam, nie wiem, co tam było, tam szpiedzy, dywersanci, czy co tam było jeszcze, czekaj, co by tam, powołujemy się na wpływy, tak? Ja to jeszcze miałem być zarządów PiSu, czekaj, oni się najbardziej mnie rozbawiło, jak przygotowali postawienie mi zarzutów za podawanie się za funkcjonariuszy. I to chyba było na bazie chyba wyjaśnień, zeznań naszych kolegów, co po niektórych, bo to była naprawdę jedna z bardziej zabawnych rzeczy. Natomiast w końcu nie znaleźli prokuratora, który chciałby to odczytać.
U mnie znalazła się prawdziwa taśma, to jest kłopot. No, to jest kłopot świadka.
A u Tomka, szanowni państwo, to była taka właśnie bardzo ciekawa historia, że facet zeznał, że ja przedstawiłem Tomka jako pułkownika SKW, że opowiadaliśmy tam jakieś, Bóg wie jakie historie, natomiast po czym na tym, między innymi to zeznanie było powodem przedłużenia aresztu Tomka. Po czym, szanowni państwo, jak Tomek wyszedł pod koniec 2018, to taśma gdzieś koło roku 2020 wjechała do sądu po prostu z nagraniem tej rozmowy. Oni uważali i zapewniali pana, że żadnych taśm nie ma. Natomiast najbardziej mnie rozbawił facet, który do mnie napisał z pretensjami, że dałeś słowo, że nie nagrywacie. Ja odpowiedziałem, że uwaga. Po pierwsze dałem słowo, że ja nie nagrywam. Za Tomka nie dawałem słowa, a Tomek nagrał oczywiście. Natomiast to było śmieszne, szanowni państwo, bo na taśmie nie my jest, czyli nie ja przedstawiam Tomka jako SKW, tylko Tomek się dopytuje faceta, czy jest związany z SKW, więc jest dokładnie tak jak w tej słynnej opowieści, nie na placu tam, nie w Piotrogrodzie, tylko w Moskwie, nie na placu tam jakimś piotrogrodzkim, tylko na placu Czerwonym i nie rozdają, tylko samochód.
Kradną rowery, tak, po prostu kradną rowery.
Tak, kradną rowery.
Nie rozdają.
Ale
Tak. Generalnie tak.
generalnie się wszystko zgadzało. I teraz wróćmy do naszego pana Jarosława Szymczyka, szanowni państwo. On jest przestępcą. Jakim prawem 8 miesięcy, to jest prosta sprawa, on powinien dostać zarzuty związane z granatnikiem, wprowadzeniem go do Polski, przemyceniem go, odpaleniem i uwaga, powinien dostać zarzuty matactwa, że nie wezwano Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego i wymieniłem pułkownika Wacławka. Pułkownik Wacławek jako szef ABW powinien dostać zarzut niepodjęcia działań po tej detonacji. Za przeproszeniem, to na bazie tego, co przeczytał na Onecie, na portalach, na wirtualnej, powinien był wszcząć sprawę. To jest w jego obowiązkach, szanowni państwo. To, że on tego nie wszczął, to jest 231 dla pułkownika Wacławka, a oni chcą go przywrócić do roboty. Faceta, który dostał w nagrodę od Mariusza Kamińskiego, on pewnie dostał te mieszkanko właśnie pewnie za to, że nie wszczął tego 230, że nie wszczął tej sprawy przeciwko tego. Tym bardziej, szanowni państwo, że funkcjonariusze mu to powiedzieli, że musi to zrobić.
Żeby było jasne. Czyli mamy, wiecie Państwo, nie będziemy pisać na naszej belce o panu pułkowniku Wacławku, który powinien dostać zarzuty, ponieważ nikt nie wie, kto to jest, więc po prostu powtórzymy. Pan generał Szymczyk powinien trafić do więzienia. Dodajmy jeszcze dziwne historie, że pan generał Szymczyk, jego brat był w mafii VAT-owskiej, ale jego brat nie poszedł siedzieć, wszyscy inni poszli. Osobiście interweniował, żeby jego brat nie poszedł siedzieć, pan Ziarkiewicz. To jest klasyczna zabawa, Tomek, równi i równiejsi.
Po prostu.
To by przypomnimy dla młodzieży, która nie czytała roku 1984, świnie zrobiły, przepraszam, nie roku 1984, folwarku zwierzęcego. Folwark zwierzęcy to była taka bajka, która ilustrowała to, co się stało w Rosji w 1917 roku, czyli rewolucję październikową. I na początku zwierzęta po wygraniu, które symbolizowały proletariat i niższe stany, napisały po prostu takie prawa, że wszystkie zwierzęta są równe. I po iluś dniach rządzenia folwarkiem przez świnie, pewnego pięknego dnia zwierzęta przeczytały, że wszystkie zwierzęta są równe, ale niektóre są równiejsze. I to słowo równiejsze, szanowni państwo, mi utkwiło bardzo dobrze w pamięci. Szanowni Państwo, historia bez cenzury. W dobrych kioskach, w dobrych empikach. Oprócz tego Noce z Dudą, szanowni Państwo, kto jeszcze nie miał, kto jeszcze nie czytał, niech kupuje na Polskę, bo piszecie Państwo, a co na zagranicę? A na zagranicę to jest capitalbook.com.pl. Tam możecie Państwo zapłacić i dostać w dowolne miejsce świata. Od tego jest właśnie Kapitol, a my jesteśmy jako Hognot na Polskę. A tutaj, szanowni Państwo, historia bez cenzury, ostatni król Polski, Ignacy Mościcki. Oprócz tego, szanowni Państwo, światowy celebryta Paderewski, szanowni Państwo, historia na weekend. No i Tomku.
Panie Jarosławie, panu Jarosław po 17:30 znowu powołuje się na panią redaktor Edytę Żemłę, bo powiem państwu, no, nie dość czytać tego, co tam się działo. I tutaj jest teraz temat dotyczący już pana Płaszczaka, przepraszam, Błaszczaka, mi się zawsze myli, ponieważ mówi się o pani, tutaj jest taka osoba, pani Glapiak. I ta pani Glapiak była taką prawą ręką pana Błaszczaka, tak jak wcześniej Misiewicz prawą ręką Macierewicza. I zobaczcie Państwo, o czym tutaj w szczególności bardzo to mnie zaintrygowało. No po prostu pani Glapiak mogła wszystko, trzeba było oddawać hołdy jakieś tutaj, to się nic nie zmieniło. Bardzo fajnie pokazany jest ten konflikt pomiędzy Macierewiczem a Błaszczakiem. Szczególnie, wiecie Państwo, te zmiany siedziby komisji tej smoleńskiej z Pałacyku na Klonową do tutaj na Kolską. I wiecie Państwo, w Polsce mogło funkcjonować takie układy, że Macierewicz jako były minister nie wpuścił nowego ministra do Pałacyku na Klonową na przykład, prawda? Tylko tam siedział ze swoją komisją, musiał się przeprowadzić Błaszczak tutaj do budynku w Alejach. I szanowni Państwo, to jest coś niebywałego. Dopiero później, kiedy Jarosław się zgodził, to go wykwaterowali na Klonową. I teraz wracam do tej pani Glapiak. Pani, która doświadczonym generałom, doświadczonym oficerom wojska potrafiła zmieniać no, najważniejsze koncepcje. Pani, która chociażby jej podwładne jeździły i mówiły podczas różnych wystąpień, ile ma trwać wystąpienie prezydenta Dudy. To jest ciekawe, no żołnierze patrzyli, że zmieniała czas. Nie, Duda będzie mówił krócej. Wiecie Państwo, pani, które i jej ekipa przyjeżdżały i wtedy, kiedy Błaszczak miał się lansować na tle wojska, na tle sprzętu, kazały przesuwać miejsce ustawienia najcięższego sprzętu w jednostkach, najważniejszego sprzętu, po prostu tylko tak, bo przyjechała pani, pstryknęła palcami i mówi, weźcie to, przenieście, postawcie gdzie indziej, prawda? Weźcie, nie wiem, te patrioty postawcie tak, żeby się ładnie uśmiechały, prawda, do zdjęcia, to już żartuję, bo to jest przesada. Ale taka władza. Rozumiecie? I tutaj mówiono również o tym, że no, te relacje za Błaszczaka to po prostu też podporządkowane tylko PR-owi. Jak ktoś to poczyta tak spokojnie, tę armię w ruinie i zobaczycie, co się wtedy działo, to jest coś niebywałego. O tych rzeczach nie wiedzieliśmy. Szapoba pani Edyto. Kaczyński, który jeszcze będzie dyskutował, że jest tym genialnym strategiem, tak się zna na wojsku, i Błaszczak, który będzie jeszcze te pierdoły opowiadał. Wczoraj widziałem pana Ociepę, który się tutaj prezentował w telewizji. Panie Ociepa, weź pan przestań, naprawdę. No. Daj pan spokój. Wy wszyscy nagle staliście się fachowcami od wojska.
Patrzę na tych wiceministrów i pana już nie będę łaskawie wymieniał z Radomia, panie były dziennikarzu. Co wy wiecie o wojsku? Co wy wiecie o wojsku? I wy wiecie o wojsku to, co zrobił tam Płaszczak. I wy wychodzicie i macie czelność mówić o tym, że dawniej Polska byłaby broniona tylko na Wiśle. Reszta by była oddana. Panie Kaczyński. Chociażby za ujawnienie elementów planu obronnego Polski powinniście nie wyjść nigdy z więzienia. A wy dalej macie czelność, wychodzi Płaszczak i jeszcze dyskutuje i udaje fachowca. Docencie przynajmniej, że teraz jest podpisany ten kontrakt na tych 96 Apache. Wiecie, co to jest. Dla Rosji to jest straszny problem i jest offset do tego. I rzeczywiście ja nie muszę tutaj tak podziwiać rządu, ale to jest przełom, pamiętajcie. Jeżeli będziemy już mieli te 96 Apache, one będą wdrożone do linii, będą funkcjonowały, to są czołgi. To są latające czołgi, które robią spustoszenie. Dla Rosji to jest bardzo zła informacja, pamiętajcie. Pomyślcie sobie, co by było, gdyby Ukraina miała takie 96 Apache teraz. I tyle, panie Kaczyński, niech pan zrozumie. Teraz się dopiero dzieją realne rzeczy, które, no, z tego jestem bardzo zadowolony, bo to znaczy, że do nas tak szybko nie przyjdą. I to jest realna obrona Polski, bo to, co wy żeście robili, to wy żeście po prostu robili tak, jak pan lubi. Po prostu zdejmowali majtki i mówili dzień dobry. Do widzenia, panie Kaczyński, do więzienia po prostu. Do widzenia.
Mówimy do zobaczenia.